Dzisiaj w Urzędzie Miasta Wołomin odbyło się spotkanie z projektantami dwuipółkilometrowego odcinka drogi wojewódzkiej sześć trzy cztery łączącego Duczki z Wołominem. Mieszkańcy mogli zgłosić uwagi do zaprezentowanej nowej koncepcji.
dwadzieścia lat mamy, kiedy nad tym tematem tutaj pracują służby urzędu różnych kadencji. Dzisiaj mamy już konkret, mamy już propozycję projektu, z którą tutaj dzisiaj nasi goście przyjechali, nad którą będziemy pracowali. Mamy również obiecane, że jeśli ten projekt zostanie zatwierdzony, to są nawet chyba zarezerwowane środki na realizację tej inwestycji, ale to już będzie jak ostatni etap tych zmian związanych z modernizacją dróg wojewódzkich na terenie powiatu wołomińskiego.
Inwestycja obejmuje budowę drogi wojewódzkiej numer sześćset trzydzieści cztery w nowym przebiegu na odcinku od skrzyżowania ulic pierwszego Maja z Aleją Niepodległości w Wołominie bez skrzyżowania do skrzyżowania ulicy Szosa Jadowska z ulicą Ogrodową. Jest to droga jednojezdniowa o dwóch pasach ruchu. Prędkość projektowa wynosi pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Prędkość miarodajna wynosi pięćdziesiąt do sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. Szerokość pasa ruchu wynosi minimum trzy i pół metra. Szerokość jezdni dodatkowej wynosi minimum trzy i pół metra. Szerokość ścieżki pieszo-rowerowej wynosi minimum cztery metry. Szerokość chodnika wynosi minimum półtorej metra.
Taki optymistyczny harmonogram, dwa lata musimy przeznaczyć na proces projektowy. Planujemy w ciągu dwudziestu czterech miesięcy uzyskać decyzję Z R I T. Następnie jest procedura przetargowa na wybór wykonawcy robót. Zawsze jest to około kilku miesięcy. No i standardowo proces już realizacji inwestycji zamyka się w dwóch do trzech sezonów, czyli w skrócie mówiąc około pięciu lat minimum.
Do jedenastego czerwca można składać wnioski do koncepcji rozbudowy drogi wojewódzkiej sześć trzy cztery na odcinku Duczki Wołomin. Pamiętaj o tym, mieszkańcu, bo twoja opinia jest ważna, chcąc jeździć szeroką drogą, wzbogaconą o ścieżki rowerowe, oświetlenie czy ekrany dźwiękochłonne. Marek Chrzanowski, Norvid T V.